Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis 24 września 2024 roku. Kochane dzieci, bądźcie silne i mocne w wierze. Nie wycofujcie się. Kto kroczy z Panem, ten nigdy nie zostanie pokonany. Mój przeciwnik działa, by sprowadzić was z drogi, którą wam wskazałam. Bądźcie czujni. Słuchajcie głosu Pana, który mówi do waszych serc i pozwólcie, by Jego łaska was przemieniła i uświęciła. Przyjdzie jeszcze wielka wojna i moje biedne dzieci będą płakać i lamentować. Szukajcie sił w modlitwie i w Eucharystii. Przyjmujcie moje wezwania i we wszystkim bądźcie jak Jezus. Wy macie wolność, ale najlepiej jest czynić wolę Pana. Odwagi. Ja was kocham i będę się za was modlić do mojego Jezusa. Cokolwiek się wydarzy, wytrwajcie w wierności wobec mojego Jezusa i wobec nauk prawdziwego magisterium Jego Kościoła. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.